Chodzenie jak najwięcej kroków w 24 godziny przez ostatnie lata podbiło polski internet. Jak na razie oficjalny rekord należy do Ojwojtka, który zdobył 110 104. Za to na drugim miejscu jest Karol Zdęba, a podium zamyka nam Mortalcio. Kiedyś sobie pomyślałem, że fajnie by było znaleźć się w tym rankingu. Dlatego w tym filmie będę starał się pobić Ojwojtka w krokach. Ale nie będzie to takie łatwe, bo podczas challenge'u będę musiał uporać się z różnymi przeszkodami, takimi na przykład jak pogoda, ból nóg, wielkie meteoryty, dinozaury, wybuchające wulkany. No dobra, z tym to przesadziłem, ale naprawdę będzie ciężko. Zaczynamy z Wałbrzycha, skąd mamy dojść do Jawora, a następnie znowu do Wałbrzycha.
Pewnie zastanawiacie się również, co robią takie napisy u mnie na koszulce. A kto nie wie, ten nie obserwuje Instagrama, dlatego teraz to zmień, obserwuj Instagrama, bo tam więcej fajnych info i możecie być na przykład tak jak te osoby na koszuleczce, więc warto obserwować. Mam też duże plany, jeśli chodzi o kroki i zaraz wam je przedstawię, ale najpierw robimy outfit check, bo patrzcie na to. Mam własną koszulkę, widzowie. Teraz uświadomiłem sobie, że jednak jestem głupi, bo ta woda, którą miałem, tą sobie specjalnie przygotowałem i ona po prostu została na śmietniku. Bo robiłem outfit checka, a ta woda po prostu tam została. Nie chce mi się po nią iść, więc smacznego, kto to wypije. W taki oto sposób mamy pierwszą przerwę. Kupiłem sobie jakieś, nie wiem, wodę, jakieś kabanosy. Jesteśmy w Świebodzicach. Sympatyczne dosyć miasto. I ja szybko jem i będziemy szli dalej. Kierunek, widzowie, Dobromierz. Patrzcie, widzowie, na to. Normalnie lamy. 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 Żegnamy Świebodzice. Nara, Świebodzice. Żegnamy wszystkich Siodłkowiczan. Tak się to mówi? Chyba tak. Pierwsza przerwa, widzowie. Zrobiłem aktualnie 13 tysięcy kroków i 9,12 km, ale to jest zły pomiar, bo mi się zaciął i generalnie nie można tego w tle odtwarzać generalnie i trzeba po prostu to cały czas mieć włączone, więc to nie jest takie łatwe, więc musimy sobie te 8 km, bo tyle jest z tego, gdzie wyruszyłem do Świebodzic, no tak około, nawet 7, więc zaliczymy to sobie. A teraz mamy przerwę I kurde, musimy zobaczyć. Ja pierdzielę. A, mrówka. No co to jest? O, spadła. Jednak nie spadła. Spadnij! Ale robimy sobie przerwę. Musimy zobaczyć. Uuu. No trochę już bolą te mnie nogi. Trochę bolą nogi już rzeczywiście. Jest lipa. Nagrywam teraz telefonem, widzowie, bo mi tutaj przed chwilą, tutaj przebiegł jeleń. Jest tam gdzieś. A przestraszyłem się trochę tego jelenia. Gdzieś tam chodzi. Tu jest niebezpieczniej niż myślałem, kurde. Dzik mi. Znaczy nie wyskoczył, ale słyszałem go. I tu jest normalnie dzik. No nic dziwnego, jak tu jest pole. Czyste pole. Ale kurde. Żeby dzik mi... Ja pierdzielę. No nic. To się nie nacieszyłem tą przerwą za bardzo. Ale jeszcze będziemy mieli okazję na jakieś przerwy. Włączyła mi się, widzowie, jakaś piosenka na Spotify'u. Z jakimś tym. Może można zaśpiewać. Idę sobie drogą. Moje nogi jeszcze mogą, kurde. Idę sobie drogą, drogą, moje nogi dalej mogą, mogą. Idę teraz do Dobromierza. Mamy Dobromierz, ale my idziemy cały czas prosto, nie skręcamy tam, tylko idziemy cały czas prosto, więc pa, Dobromierz. Miło było cię poznać. Może w powrotnej drodze jeszcze się spotkamy, Dobromierz. Ale tu ładnie. Ta pani, która jedzie przede mną, spytała mnie, czy nie podwieźć. Oczywiście odmówiłem i słuchajcie, idziemy dalej. Zrobiłem sobie przerwę. 17 tysięcy kroków. W jakim oto miejscu pięknym jesteśmy. Jakaś wieś. Mnóstwo kur. Ja pierdzielę, jest totalna masakra. Aż se nogi tu dam. Jak mnie kurde coś naciągnęło. A dobra. Niech kręcę się już tu. Musimy zrobić jakieś rozciąganie, bo ja nie wytrzymam tyle bez rozciągania. I przy okazji się posmarować kremem. Dobra widzowie, wyciągamy nasze kremy. Pierwszy krem to jest Diklofenak, właśnie. Ten krem jest fajny. Nie robię oczywiście żadnej reklamy im. Ale jak to się stosuje? Nie mam ulotki niestety. No dobra, smarujemy. Pachnie w sumie normalnie. W sumie tak, w sumie jak żel. O tutaj sobie dam. O tutaj. I tu mnie najbardziej boli. Więc tutaj muszę trochę tego kremu. O, dobra. A drugim kremem jest, słuchajcie, Bengay, słuchajcie. To jest na nadciągnięte mięśni przed i po wysiłku sportowym. Więc jak najbardziej można to stosować. Co jest grane, widzowie?
Ktoś normalny ma tu pawia. Co jest? Wśród kur. Jo! Nigdy takiego czegoś nie widziałem. Ładny ten paw nawet. Nie wiem, co w tym momencie się stało, ale wyobraźcie sobie, widzowie, że smaruję sobie nogę kremem na przerwie. Okej. Może 4, może 5 minut. I kurde, teraz jestem tak rozgrzany. Co jest? Ja nie mogę w to uwierzyć. To... Dlaczego jestem taki rozgrzany, kurde? Ta maść mnie tak rozgrzała, że nie wiem, że kurde, zaraz mi nogi detonuje? No ja nie wiem, czy to dobrze, ale... No chyba to dobrze. No, to znaczy, że maść działa chyba. Bo jak jestem taki rozgrzany, ale mnie to piecze trochę. Więc to jest akurat jedyny minus tego. Udało się naprawić licznik. I teraz wskazuje dokładnie 36 tysięcy kroków, czyli tyle, ile teraz mamy. I ile tu jest? 25 kilometrów. Ale fajne źródełko. Yo! Ej, fajne! Jest tyle mur, ale fajne. Przed chwilą zrobiłem sobie taką króciutką przerwę na nasmarowanie nogi i czuję się o wiele lepiej. Jesteśmy już z tego co wiem, w powiacie jaworskim chyba, czy tam gminie. Nie, powiacie, tak, dobrze mówię, powiacie. W powiacie jaworskim jesteśmy i zrobiłem sobie ostatnią przerwę właśnie przed Jaworem, czyli przed prawie połową challenge'u, połową kroków. Mam do zrobienia 110 104 kroki. Widzicie tą, widzowie, tabliczkę? Jawor. Wreszcie, dobra. Mamy, proszę Państwa, Jawora. Ja sobie tutaj zrobię szybkie jeszcze zdjęcie, widzowie. Aha, myślałem, że będzie mnie tak widać jakoś. Ale mamy, słuchajcie, Jawora. Mamy, czyli prawie 50 tysięcy kroków. Czyli może nie połowa, ale praktycznie niedużo brakowało do połowy. O, jestem w dobrym kadrze. Mamy to, Jawor! Jest!
W Jaworze odwiedziłem rynek i park i zaciekawiło mnie nietypowe przejście.
Jak ktoś przejeżdża, to mówi zatrzymaj się, coś tam. Przejdziemy dla testu. O właśnie. Właśnie.
Gdy wyszłem z Jawora, zaczęły się pierwsze większe problemy.
Pojawił się pierwszy problem, a mianowicie, czyli taki, nie wiem, obrzęk, kurde, nie wiem jak to opisać, taki mocny. Taki chyba, no tak, chyba obrzęk to jest. No kurde, To jest tak mocne. Normalnie. Stawiam i mnie boli. Stawiam piętę i mnie boli. Przyzwyczaiłem się do tego bólu i dalej idę.
Po drodze spotkałem dzieci, które sprzedawały lemoniadę.
Wiecie, polecam serdecznie ten lokal za mną. Mają świeżą, świeżą lemoniadę. Tak jak widzicie, cennik macie.
Bransoletki też robię.
Bransoletki nawet robią. To jest jaka miejscowość?
Dzierzków 43.
Dzierzków 43, polecam bardzo. Oficjalny test. Dobra, polecam. Bonifacy, Mruczek i Timboll. Normalnie, koty. 65 tysięcy na liczniku, a ja mam totalną dętkę. Bolą mnie nogi. Więc... O Jezu. Jeszcze ja... Jezu. O Jezu. O Jezu. O nie. Bolą mnie nogi. Ale poradzę sobie z tym. Stosując tą maść. Wtedy nie będzie mniej bolała. Bolały nogi, nie maść. Mogę mieć gorączkę, ale nie wiem, czy to nie moje jakieś omamy, czy coś takiego. Jugowa. Patrzcie, Jugowa. Wąbrowiec. Jeszcze chwilę, wytrzymam. Muszę wytrzymać, ale ja nie wiem, czy ja nie mam temperatury nawet. Obym nie miał. Jak najszybciej muszę znaleźć Dino i sobie kupić prowiant na już końcówkę drogi. Mam nadzieję, że dam radę.
Wybrałem jednak stację benzynową, bo była bliżej.
Mamy Wałbrzych. No i sukces. Prawie, ale mnie wszystko napierdziela.
Mi do śmiechu nie było, kolejne kilometry były totalną męczarnią.
Zrobiliśmy 100 tysięcy kroków! Au, au! Zostało nam tylko 10 tysięcy, ale to jest jakaś męczarnia, tak już mówiąc kolokwialnie. Męczyłem się i dalej będę musiał się jeszcze męczyć. Mnie tak już nogi bolą, jest taki kryzys, że ja nie mogę. Dobra, kurde, mamy schody. O Jezu. O, jeszcze się wspinać tak. O Jezu. A, dobra. Mamy schody. O Jezu. Całe szczęście, że mamy schody. Poprawię kamerę. Nie wiem, czy mnie... Oczywiście, że mnie nie widać. A może teraz bardziej. Robimy sobie tutaj przerwę. Robimy sobie przerwę tutaj. Chwilę.
Standardowa nasza zagrywka. Smarujemy się kremem. Dostałem, słuchajcie, bluzę na ostatnie godziny mojego challenge'u. Bluzka siedzi. No i co? Idziemy dalej. Bo jeszcze nam zostało około 3 godziny. Przepraszam. 2 godziny około. Jesteśmy na jakimś osiedlu. I teraz idziemy dalej. W miarę tu jest jasno, więc przynajmniej taki plus. Idziemy dalej. Zostało 10 kroków. Dobra. Zaraz będę to miał. I co? Jest, udało się, mamy. Jezus Maria. Ja już nie mogę. Ale mamy to. Nie wierzę. Udało się. Ech. Ja pierdzielę. Jak mi nogi bolą, ale mamy to. Nie wierzę, co tu się stało. Mamy to. Mamy to. I mamy to. Pokonaliśmy Karola Zdębę. Nie, nie wierzę. Ja pierdzielę. Pokonaliśmy Mortalcia. Karola Zdębę. Oj Wojtka. O, nie wierzę, Jezu. Tyle godzin chodzenia. Jestem tak zmęczony, że najlepiej bym się położył, ale... Jezu. Naprawdę. Tyle godzin chodzenia i mamy to. Najlepiej teraz, jak się położę do łóżka, bo już jestem naprawdę senny, ale mamy to. Jezu, dziękuję. Dziękuję. Mamy to. Przepraszam za taką reakcję, ale nie wiem, jak reagować, bo jest naprawdę dosyć ciężko. Do domu jeszcze mam kilka, nie, myślę, że 500 metrów, więc pójdziemy sobie. Witam was, widzowie. Minęły kilka dni od tego challenge'u. Już się czuję dobrze, mega nawet bym powiedział. Czy bym chodził? No, chyba tak. <laughs> Nawet bym przeszedł, ale pod koniec tego challenge'u byłem naprawdę mega, ale to mega zmęczony. Przez kilka dni nogi jeszcze mnie bolały, ale było git, zmieniłem nawet buty na jakieś inne i było naprawdę git, a do zwycięstwa się przyczyniło, widzowie, Bengaj. Mały deal, słuchaj, jeżeli ja ci pobiję w krokach kiedyś, to ty mi zostawisz obserwację na Instagramie, zgadzasz się na to?
No. Nie ma problemu.